Coraz częściej mówi się, że przyszłe konflikty nie będą o ropę, ale o wodę. Dlaczego? Bo choć na Ziemi jest jej ogrom, to tylko około jeden procent to woda nadająca się do picia, dostępna w jeziorach, rzekach i pod ziemią. Reszta to słona woda albo lód. A teraz najważniejsze, ludności przybywa, klimat się ociepla, a zasoby słodkiej wody kurczą się znacznie szybciej niż myślimy. W wielu regionach świata już teraz rzeki wysychają, poziom wód gruntowych spada, a ogromne miasta, takie jak Meksyk, Kapsztad czy Delhi, regularnie zmagają się z poważnymi brakami. Dlaczego mówi się o możliwej wojnie o wodę? Bo woda jest niezbędna do wszystkiego, picia, upraw roślin, przemysłu, a nawet produkcji energii. Kiedy jej brakuje, pojawia się napięcie między państwami. Już dziś zdarzają się spory o rzeki, zapory i źródła, które przekraczają granice krajów. Czy to oznacza, że globalny konflikt jest nieunikniony? Nie. To raczej ostrzeżenie. Jeśli świat nie zacznie oszczędzać wody, rozwijać technologii jej oczyszczania i lepiej zarządzać zasobami, napięcia będą rosnąć. Ale jeśli państwa zaczną współpracować, zamiast konkurować, sytuację da się ustabilizować. Najbliższe lata pokażą, czy pójdziemy w stronę konfliktów, czy w stronę rozwiązań. A warto pamiętać o jednym, woda nie jest czymś oczywistym. To zasób, o który będziemy musieli dbać bardziej niż kiedykolwiek. Nie zapomnij o łapce w górę oraz subskrypcji, jeśli ten short Ci się podoba.